UOKiK nałożył rekordową karę 72 milionów złotych na sieć komisów AAA Auto. Zmuszanie klientów do wykupywania dodatkowego ubezpieczenia, niedozwolone zapisy w umowach i ukryte koszty, jakimi obciążano nabywców aut. To główne zarzuty stawiane firmie Autocentrum AAA Auto przez UOKiK. Śledztwo prowadzone przez urząd za zgodą sądu oparte na tajemniczych klientach wykazało, że AAA Auto prowadzi sprzedaż aut niezgodnie z prawem. Ceny samochodów zawierające dodatkowe, obowiązkowe ubezpieczenie, które przepadało na rzecz AAA Auto, jeśli klient chciał z niego zrezygnować, zaniżana kwota pojazdu na fakturze, doliczana do ceny auta opłata w kwocie prawie 1400 zł za tak zwaną dodatkową obsługę klienta i niedozwolone klauzule w umowie zrzucające całą odpowiedzialność za faktyczny stan techniczny pojazdu na rzecz klienta. Te wszystkie nieprawidłowości wykazało śledztwo z użyciem ukrytych kamer wszczęte na wniosek poszkodowanych, którzy zwrócili się do urzędu z prośbą o pomoc. Szczegóły tej sprawy prezentujemy na portalu dailydriver.pl. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał i wspólnie go rozwijać z nami, możesz zostać naszym patronem w serwisie Patronite.